Wygląda na to, że w salonie trwa odprawa.
Używaj instynktu, by odnajdywać interesujące obiekty.
Słuchajcie. Jest na górze pod prysznicem i niedługo zejdzie. Dziewczyna jest w hotelu i na razie ma zostać. Jeśli któryś z was nie wie, jak to zazwyczaj wygląda, informuję, że osobiście wyznaczę osobę do ochrony bez...
No dalej, możesz mi powiedzieć. Będę milczeć jak grób.
Ten przepis to sekret przekazywany uczniowi przez mistrza od setek lat.
Jak twierdzi szef wydziału I C A, Benjamin Travis, moja dotychczasowa opiekunka, Diana Burnwood, dopuściła się.
Zabiorę tajemnicę ostatniego składnika do grobu, drogi panie.
Aha, czyli to sól.
Nie, za kogo ty mnie masz? Sól? Proszę! Ja, muszę wam powiedzieć, jestem jednym z najlepszych kucharzy na tym kulinarnym pustkowiu, które zwiecie krajem. Wylewacie roztopione masło, a popcorn. Najchętniej nasycilibyście powietrze cukrem, żeby każdy oddech smakował jak cukierek. I macie jeszcze czelność snuć przypuszczenia co do moich wielokrotnie nagradzanych przepisów? Sól! Wstydź się wam!
Dobra, dobra, wyluzuj, pytałem tylko.
Wstydź! A ja już...
Chryste, nie dostaj tu zawału, kucharzyku.
Już, sio mi stąd, sio, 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 sio. Precz, powiedziałem! Idź pilnować bramy albo strzelać do puszek, małpiszonie!
To jak się dostać na szefowską listę najlepszych do bezuwzględnej ochrony? Chętnie popilnowałbym klientki.
Tu Alfa.
Kumasz?
W dupie to mam!
Musisz być lepszy od innych. Nie rób z siebie nie wiadomo kogo.
Każ przenieść jedną z tych przenośnych toalet do ogrodu.
Widziałem, jakie mają gady.
Nie będę ryzykował, że wlezie mi tu ktoś, komu na to nie pozwoliłem ja albo moi najbliżsi współpracownicy.
Może powinniśmy wcisnąć się na Może słyszeliśmy niepokojące odgłosy?
Dopilnuj.
Mm, bardzo dziwne. Jakoś inaczej pachnie. Muskat?
I mówię
Nie, nie, nie. Tylko coś... Tylko posmak, wykończenie. Coś innego. Czyżbym popełnił pomyłkę? Nie, nie. Nie, to nie do pomyślenia.
Dobra, muszę pomyśleć, co zrobiłem. Zobaczmy. Czy ktoś przyciemnia światło?
Nie rozpraszać się, ludzie. Mam ważną sprawę do ochrony bramy.
Nosisz przebranie kucharza. Możesz poruszać się po całym parterze posiadłości. Nikt w budynku nie przejrzy tego przebrania, ale uważaj, by nie nosić broni w widocznym miejscu. Wzbudzi to podejrzenia. Ciało zostało ukryte. W schowku znajduje się miejsce na jeszcze jedno ciało. Możesz je tam ukryć.
Muszę usiąść. Tylko na chwilkę. Nikt się...
Jeśli twój wynik jest wystarczająco wysoki, odblokujesz technikę zabójcy. Zajrzyj do notatnika, by sprawdzić swój wynik i co odblokujesz jako następne.
Mówię ci, ze wszystkich klientów, dla jakich pracowałem, ta jest najdziwniejsza.
Dziewczyna kojarzy się ze szpiegami, to na pewno.
Ktoś cię zaraz zauważy. Wskaźnik uwagi pokazuje kierunek zagrożenia. Spróbuj wymknąć się niepostrzeżenie.
Cel jest blisko.
Dobra robota, czterdzieści siedem. Pamiętaj, Diana sama się o to prosiła. Zdradziła nas, agencję, kodeks, wszystko, co dla nas ważne. Jest zbyt niebezpieczna, by mogła żyć. Pomyśl o tym, gdy będziesz pociągał za spust.
czterdzieści siedem. czterdzieści siedem.
Zgłoś się czterdzieści siedem.
Powinienem cię zabić. Czemu to zrobiłaś?
czterdzieści siedem!
Cholera, czemu to nie działa?
Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty, czterdzieści siedem. Kiedyś mieliśmy honor.
Diano, ja...
Nie. Musiałam zabrać ją od lekarzy. Wiedziałam, że zrozumiesz.
Kurwa, coś jest nie tak.
Nie przeżyjesz długo.
Proszę, nie mam czasu.
Nadal masz szansę.
W moim szlafroku list. Idź już. Weź dziewczynkę i uciekaj. Zanim Travis się dowie. Nie pozwól, żeby stała się tobą. Obiecaj mi.
Obiecuję.
Agent czterdzieści siedem może pokonywać przeciwników szybko i z ogromną precyzją. Pamiętaj, że gdy skupiasz się na celach, bardzo szybko zużywasz instynkt. Obróć kamerę, by skupić ją na przeciwniku, a następnie namierz cel. Śmiertelne obrażenia. Skup się na następnym przeciwniku. Śmiertelne obrażenia. Pokonanie.
Wiesz, kim jestem.
Wiem. Ona nie żyje, prawda?
Chodź, trzymaj się blisko.
Dokąd idziemy?
Wsiadaj. Zrobione.
Doskonała robota, czterdzieści siedem. Zaprowadź dziewczynę do punktu zbornego.
Co robisz?
Czego agencja od ciebie chce?
Nie wiem, może mam... A!
Diana zrobiła to dla ciebie. Dlaczego?
Proszę, była moją jedyną przyjaciółką. Zabrała mnie od lekarzy.
Opowiedz mi o lekarzach.
Nie wiem, wszystko jest mgliste. Jak zły sen. Dlaczego?
Musimy już iść.
Proszę pana, nikogo nie ma. Cel zdezerterował.
Jasny szlak! Obawiałem się, że nie da rady. Mają się tym zająć wszyscy agenci, słyszysz, Jay? Znajdźcie czterdzieści siedem, nim się nam wymknie.